Tak, to dla tych marnych rycerzyków, którzy myślą, że mogą zadzierać z magami, ziom. Chyba sobie kpisz. Haha. Słuchajcie tego. Zakon magów już po was jedzie. Ta. O. No siema, ja jestem magiem. Wjeżdżam ci z różką na chatę. Moje skille są tak mocne, że rozwalam całą wioskę. Ej ziomek, tutaj leci ostre firebole, rozwalają tą stodołę. Leci kryt, giniesz mig. Ty się leczysz, potki w ruch. Zwalam cię mym skillem znów. Nie wiesz, co masz robić już. Lepiej nasraj se na nóż, bo z magami jest ci trudniej. Możesz machać se tym mieczem, ale magowi i tak nic nie zwiedziesz. W końcu przestali wiercić i mogę w końcu coś nagrać, bo mam jakiś gówno remont i wszyscy teraz zaczynają wiercić w ścianach i jakaś masakra, ale tak to siema. To jest kolejny filmik, nie seria, po prostu filmik przygód kapitana Kumaka. Kapitan Kumak, dlaczego? Ponieważ tak się nazywam. No i gramy w Cube World. Dzisiaj chciałem wam pokazać dungeon, który sobie przyjdziemy, proszę państwa. Tutaj dzisiaj, nie, proszę państwa, najpierw sobie wywieziemy trochę gnoju, a później nakarmimy swojego psa i nakarmimy swoje dzieci i będzie bardzo dobrze. Zrobimy później żurek chiński. Żurek chiński, no nieważne. Okej. Okej, jak widzicie, trochę sobie poekspiłem, 35 chyba mam level, bo sobie tam grałem z Czułkiem, z Niluxem, z PL Minecraft.pl, znacie Filipa, jeszcze z kim? Z Deltim, no i tam ogólnie z całą ekipą, z Pingwinem. No i trochę sobie poekspiliśmy. Jak widzicie, mam fajnego zwierzaka, który wygląda swoją drogą jak chodzące jajko mielone z nogami. No. A, i nazywa się Duporęki. Nie pytajcie dlaczego. Okej, jestem magiem. I to jest dungeon, to jest jeden z takich dungeonów, które się pojawiają na mapie. Jak nie zapomnę, to podam wam seeda w opisie filmu. I dzisiaj będziemy go pokonywać, god damn it. Mam nadzieję, że nie padnę i się nie zbłaźnię. Dobra, co my tam mamy? Ogra, Ogólnie jest na czerwono, ale one są pomarańczowe, więc troszeczkę mocniejsze ode mnie, ale może damy radę. Ogólnie czekajcie, bo ja w skille nie dodałem. Tak się zastanawiam, w co mam dodawać, czy w manę. Dużo mam punktów, 8 punktów do tego. Trochę dodamy i sobie w pety. O, gdzieś tak. O, pięknie, pięknie. Dobra, zaczynajmy. Czy ktoś właśnie wierci? Skrillex. Dobra, może mi się uda to nagrać. Okej. 3.
Zaczynamy. Pierdzielę, nie przerywam tego. Dobra. Mamo, czy ty to słyszysz? Ktoś wierci. Dobra, próbujemy. Włączamy manę. I let's do this. Ogólnie używam wirów. Wow! Ogólnie używam wirów, które są OP, bo bardzo mają długi czas oczekiwania. Kurczę, na potki muszę się przełączyć na potki! Mam fajny knockback taki i potki to jest jedna z najważniejszych rzeczy w tej grze. Musicie mieć dużo potków, ponieważ inaczej umrzecie. Wow! Wow, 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 wow. Dobrze, że mam teleportację, którą sobie mogę od czasu do czasu użyć i odwrócić troszkę uwagę. Nie sądzę, że to był dobry pomysł, żeby prowokować wszystkich naraz. Aaaa. Może mi się uda. Wow, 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 wow. Jak widzicie, te orki są strasznie cholernie wkurzające. Dobrze, że magów nie ma. To jest dobry plus. Okej, tu odepchamy i ciśniemy. Teleport. Teleportacja! Wyimaginowacja. Jak to pokonam, to możecie pisać GG, bo będę wtedy najlepszym graczem Cube World. Jak widzicie, mój duporęki już ich tutaj... Ej, orku, ty głupia pało, ja ci mówię tutaj, że jesteś gitarą, ej! Twoje skille w tej magii są jak gówno w kible. I ktoś znowu wierci! Zaraz mnie nęci, ej, ziomek, nie wierć, bo zniszczę tobie domek i gówno zrobię na ten domek. To był najgorszy freestyle w moim wykonaniu, więc proszę mnie nie hejcić.
Hejterzy, przestańcie mnie hejtować, bo zamknę kanał. Przestańcie mnie nazywać szmatami. Przestańcie mnie wyzywać, proszę. Ja tylko kręcę z filmy z pasji.
Czekajcie, bo mam problem, bo w ogóle oni się leczą. Nie! Nie wierćcie, goddammit! Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Ja te orki najpierw załatwię.
Weź tą wielką pałę ode mnie!
To jest, słuchajcie, ten dźwięk to jest taki, jak ja na przykład robię w kiblu sobie kubkę.
Ostatnio ktoś mi napisał, że mam strasznie dziwny ryj, ale to nie było dlatego, że ja mam dziwny ryj, tylko dlatego, że światło było źle ustawione, uwierzcie mi. Nie słuchajcie tego, co Nilux wam mówi, to jest kłamca. On nagrywa dla pasji. Ja nie nagrywam dla pasji, jestem sprzedawczykiem i szmatą. A, i w ogóle ludzie, nie spinajcie się, jak to w komentarzach pisze, że jestem szmatą, bo ogólnie jak nie uczestniczycie w moich live'ach, to tak średnio wiecie, o co chodzi, ale dla mnie szmata to nie jest obraza, to jest po prostu coś na żarty. Także spokojnie, ziomeczki, nic bez spiny, tutaj są drugie terminy. Ogólnie zaraz zabiję orka i będzie już git, zostały mi same psinki. Już teraz podejdę. O, mój gówno ręki! O, i pięknie, 16 expa z jednego orka to jest dosyć spoko. Jeszcze ogr, ty grubasie. Mi ogr ogólnie przypomina Shreka. Ale widzicie, mam już tak fajnie wyskilowany tego, że co chwilę mogę to praktycznie używać. Z epickie to jest teraz. Teraz jestem już OP. Wow! Aaaa! Ogólnie, nie wiem, czy ja ogólnie gadam ciągle ogólnie, ale możecie mi pisać, czy wolicie na multiplayerze, jak gram z kimś, czy samemu, bo znaczy samemu na multiplayerze wiem z tego, że jak ja nagrywam, to mi ludzie piszą, że nie jestem tak bardzo śmieszny. Jest mi przykro, że tak ludzie do mnie piszą. Ja tak naprawdę staram się być śmieszny, ale ludzie piszą mi, że nie jest. Bardzo mi z tego powodu przykro.
Leć mój gówno ręki! A, dobra, to są jakieś gejuchy, które pewnie mają w cholerę damage'a. Na szczęście mam knockback. Uuu, nie! What the fuck, jaki on ma damage? Muszę ich brać na... Muszę... Ale jaki oni mają dźwięk! Sram! Gówno, penis! Bo ty multi jesteś... Ty multi jesteś frajer, się uważasz, że jesteś dobrym magiem, a tak naprawdę tylko na potkach lecisz. Cioto.
Nie no, ogólnie ja jestem takim tankiem troszeczkę. Chociaż może tego teraz nie widać, ale mi uwierzcie. On ma jakiegoś buffa na sobie. Giń! Dobra, został ostatni. Dupo ręki! Zabij go! O, pięknie, nice, dobra, mamy, zabiliśmy. Jestem ciekawy, jak ja sobie dam radę z bossem, pewnie się zesram, a nie dam sobie rady. O, widzicie, jak absorbuje jego kille, jego damage? What the fuck, żartowałem. Aż tak bardzo nie absorbuje. I wejdź w ten wir marzeń. Frajerze, głupi zerze i przeterminowany serze. Ej, ziomuś, ja cię tutaj jadę, tak jakbym jechał na autostradę. Ej! Moje wybuchy są tak mocne, że twoje gówna są jak w sosnę. Ej, dużo pieniędzy. Zarabiam na YouTubie i sprzedałem siebie jak...
Doda na tubie. A, pokażę wam moje pety jeszcze. Mam tak. Pink Slime'a mam. Nazywa się Żelek. Sheep. Pszczoła. Znaczy, fu. No zwykła mucha. Gówniaczek się nazywa. I jeszcze Coli. Coli był moim pierwszym petem. Ale na razie tego używam, bo on ma największy level i koksi. Ogólnie teraz pingwinta. What the f... Dobra, teraz będzie ostro. Ostro jak na YouTube'owej dramie, ziomeczki. Na razie fokusujemy. Spokojnie, damy radę. Ale dobry damage to ma nawet. Po 70? Nie jest źle. Ale jak widzicie, ostro go tyram. Nie daje mi rady. Jest głównym. Ło! Dobra, żartowałem o grze, przepraszam. What the hell? Jaki damage? Aż się zesram. Wiem, najpierw mówię, że ja mu daję ostry damage, a później on pokazuje swoje ząbki. Wiem, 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 jestem beznadziejny. O Boże, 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 duporęki bigo. Idź. Mój tanku, który wcale nie jest tankiem. Ha! Nie! What the fuck? Nie dam się. Nie dam się. Nagrywam film o grze, no. Padasz, frajerku. Jaka jest godzina? Która jest godzina? Nie widzę, mam za dużą rozdzielczość, mój monitor gówno to jest i nie widzę po prostu całego ekranu. Nagrywam Full HD, a to jest telewizor, a nie monitor, więc on nie jest dostosowany do Full HD. Bardzo mi przykro, bo jestem taki biedny. Kupujcie koszulki Multiego. Czy to leży jakiś penis? The fuck? Loli! Lizak, what the hell? O, dla Rogala mam jakieś itemzy. O, na dystans mnie bierzecie, frajerzy. What the fuck? What the fuck? Jaki on ma damage? Jaki damage? Jaki damage? Muszę ich wyprowadzić trochę na zewnątrz. Aaaa! What the fuck? No fucking way. Padłem. Ale jestem żałosny. Wykuźwiaj! No nie! Nie wierzę. Jest! Ech. Teraz drugi. Tak to trzeba było robić. Tak się to robi. Zaraz pewnie padnę, ale dobra. Nie mogę mu dać dojść do siebie. Jest! Nice, dobra. Teraz już mogę paść. I teraz, kuźwa, zajmę się tamtym gejem. Are you fucking kidding me? Czemu on tutaj... A, to jest ten frajer? Nie, to jest jakiś inny. No chyba żartujecie, że się zrespili znowu. Are you fucking kidding me? What the fuck?
Czy oni naprawdę się kurna zrespili znowu? Czy oni się naprawdę zrespili? Ja pitole, naprawdę? Are you fucking kidding me? Nie wierzę! Wszyscy się zrespili! Próbuję ostatni raz, jak mi się teraz nie uda, pierdzielę to. Wyjdźcie jeszcze więcej, niech was wyjdzie, niech was więcej! <laughs> Haha, frajerzy, co? Hapy, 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 hapy. Nie! Dźwięk jak przy sraniu, nie? Dobra. Nie trafił? Dobrze. Dobrze, jakiś goblin mi przyszedł pomóc. Nice. Ziomeczku, uważaj tylko. Bo to jest ciota jakaś. Nie, nie umieraj! Zostałeś mi tylko ty. What the fuck? Pchać tą swoją maczugę do dupy.
Cześć, chodzę na beat i cię tutaj dziś rozwalam. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Hej, twoje życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Ja tutaj dziś do klubu, laski tańczą na rakietach. Cześć, chodzę na beat i cię tutaj dziś rozwalam. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Hej, twoje życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Ja tutaj dziś do klubu, laski tańczą na rakietach.